Szukasz.
Dobra.
Jakie...
Postanowiliśmy, że będziemy grać tylko na mapach minecraftowych razem z ekipą.
Wow.
No cóż, nie mogłem się przeciwstawić.
Teraz?
O!
<laughs>
Złota zasada
Dokładnie.
O nie, ja szukam.
Bladeusza potwierdziła się.
O kurde.
Jedna mapa beznadziejna, druga na później, a trzecia minecraftowa.
Dobra. Let's get out of here. Ojejku, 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 ojejku.
Doskonale, tylko gdzie tu się schować?
Dobra.
Trzeba być bardzo...
O cholera.
Samemu się nie będę chować, jak jakiś lamus.
O cholera.
<gasps> Ale tajne. Dobra.
Ej.
Ej!
Wiecie, co mnie najbardziej boli?
Goście.
Że te wszystkie mapy, na które ma zdecydowanie Bladeusz fetysz, wszystkie minecraftowe, są zazwyczaj naprawdę dobre. Jeżeli chodzi o poziom ich zrobienia.
O, one są spoko.
Minecraft is the best game ever.
Spoko. Wow, ale mam spawna fajnego, ja cię.
I want to break free.
Nie przejmujcie się, zanim wyjdę z labiryntu, trochę czasu minie.
Spoko, take your time, don't worry.
Ty też jesteś w labiryncie na dole, czy jesteś na górze w labiryncie?
Na górze.
Ej, gdziekolwiek kto...
A,
Na górze
Ej! Kto
to ty w
róże, na dole les.
szuka?
labiryncie level noob jesteś.
Nie mów mu, że na dole jest labirynt.
Na dole fiołki.
Kto szuka?
Wow!
Plaga szuka, mówiłem już.
Plaga! Nie łap mnie, muszę ci coś...
Plaks, plaks.
Ej, Plaga, tu jestem! Plaga, zaczekaj!
Gdzie jest tu?
Tu, chodź!
Ej, nie łap mnie, tu jestem, tu jestem!
Chodź tutaj! No tu skaczę!
Na górę?
No Plaga, tu jestem, wracaj tu! Tu!
Ale gdzie jest tu?
Tu!
O, hejka.
O, dobra. Plaga, chodź.
Co tam?
Ej, ja potrzebuję kogoś pomocy tutaj.
No idę.
Czy ktoś mi pomoże?
Kurde, no co to się zamknęło? Bez jaj!
Zależy, gdzie jest tutaj.
Chodź tutaj do mnie. Kto tutaj jest?
Plaga, poczekaj chwilę,
Ja widzę ze ścianą.
Co to za muzyka?
zaczekaj chwilę, zaczekaj chwilę, Plaga, tutaj. Bo coś mi się tu nie podobało.
Słyszycie tą muzykę?
Diabeł!
To miało być
Muzykę, no.
Diabeł, chodź. Potrzebuję ciebie.
O!
tak doskonałe i nie wyszło.
What?
Jestem zbulwersowany.
<laughs> Czemu to jest muzyka jak w burdelu?
Ej.
No
O,
O co tu
nie?
Bloody, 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 Bladii, chodź.
chodzi?
No relaksik.
A gdzie jest chodź? A, widzę cię.
No wróć się. Chodź.
<laughs> Dwa pieseły obydwa upośledzone.
Potrzebuję ciebie też.
Ej, uważaj!
Ej, diabeł, diabeł, chodź. Gdzie jest
Chodź ze mną,
Uważaj, bo tu...
chodź?
Bladii. Dobra, i
Ej.
Oj, oj, oj.
ktoś musi to zamknąć teraz.
Ej, ale wiecie, wiesz, Mandzio, że za tobą jest...
No nie, no naprawdę, no chłopaki, musieliście go
O!
Nie.
przyprowadzić.
Ale to ty nas zawołałeś.
Trzeba było tak głośno nie krzyczeć.
Ja cię No, głos...
Ale zamknąłem.
Ej, co to za muzyka? Co to ma być?
Ja nie słyszę żadnej muzyki.
Kto włączył muzykę z burdelu?
Muzyka teraz pika coś.
Przyznaj się.
No ja zrobiłem stop sounda, bo tutaj muzyka jak w
Była bardzo, bardzo cicha
A,
burdelu.
muzyka, taka jak z burdello.
no.
Też zrobiłem stop sounda.
Dobra, Mandziu, szukamy teraz ostatniego typiarza. To jest chyba Mandziu.
Ja chciałem wam pokazać sekret i tak to z wami jest.
To jest do Brozley.
No nie.
Dobra, później nam pokażesz sekret, Mandziu. No.
Nie, już nie, już ten sekret się
Brozley.
Pokażesz.
przedawnił.
No.
Chłopaki, nie przychodźcie tutaj pod żadnym pozorem.
O, diabeł napisał Y, ja się poddaję.
To jest
O, jest.
Co masz, Mandziu?
O, słyszę, jak ktoś tupta.
Nie wiem, szukam.
Uuu, ale tu jest dobry, tu jest dużo fajnych kryjówek, co nie? Można się nieźle pochować.
Szukać dobrodzieja.
O!
Jest to Bladii, że ta
A,
O.
kryjówka tutaj wygląda jak generic minecraftowa kryjówka one on one.
znaleźliśmy.
Próbowałem wcisnąć książkę tak naprawdę.
No, spokojnie, Mandziu.
Nie widziałem cię bez kapi.
Zaufaj mi.
Tak, tak.
Najlepsze kryjówki w Minecraft.
No, nie było cię widać.
<laughs>
Nika?
No dobra.
Czyli to jest tytuł odcinka, najlepsze kryjówki w Minecraft.
O, cześć Bladeuszu.
Boję się, że już taki tytuł był, dlatego będę musiał chyba coś nowego wymyślić.
Bladii, dawaj, ukrywamy się. Gdzie ty tam skaczesz, wariacie?
Najlepsze kryjówki
O.
Chowany w Minecrafcie noob, doma chowany w Minecrafcie pro.
Bladiego. Albo najlepsze... Nie, nie. Ja mam lepsze, najlepsze kryjówki Bladiego i Mandzia w Minecraft.
A może Mandzio powraca do Minecrafta z ekipą?
O.
A bo kamerzysta pokazał
O, to też jest dobry tytuł.
Wow.
twarz. A nie, czekaj.
Nowy serwer Sztynks z Mandziem. Wow.
Proszę nie obrażaj Łukasza Wawrzyniaka na tym materiale, okej?
O.
Ja nie obraziłem, tylko powiedziałem
Ty,
Dobra, dobra, dobro.
to tytuł.
zobacz, był tam ten bolec.
Tutaj nikt nic nigdy nas nie znajdą, dobrodzieju.
No. Mówisz?
Plaga,
Mówisz,
Tak, jesteśmy
ja
że tu jest
bezpieczni.
ufam tobie.
idealnie.
No.
I No i w sumie kontrolujemy całą sytuację.
Nigdy nas nie znajdą.
O,
Czy mnie Plaga zawiedziesz
Dokładnie.
widać tam.
dzisiaj?
O, Plaga, siema.
O, cześć.
Gdzie jest Plaga? Ja go nie widzę.
Siema.
Tam biegł pod drzewem wariat.
A, tam daleko.
I
O, pod
Pod
O,
Mandzio!
drzewem!
drzewem.
Siema, siema!
Mandzio!
Tam jesteś pod drzewem.
Podejrzane!
Co jest w tym
No.
Siema, siema.
podejrzanego, że sobie... O, patrz, gdzie oni są!
No widziałem dinozaru.
Małpa i pies.
Tutaj jesteśmy.
<laughs> Małpa i pies.
Małpa i pies.
Tutaj, wuf! Wuf!
Patrz, dinozaru.
Na szczycie wieżowca.
Siemanko! Elo, elo. No, chodź tutaj, Mandzio, do nas szybko, zanim Diabeuu nie patrzy.
O, hej.
No, dobra.
Diabeł? Wybierz mądrze.
Małpa i pies, małpa i pies.
Diabeuu nigdy nas nie znajdzie.
Tam gdzie oni są, fajnie jest.
Macie to pomóż mi po prostu, będzie łatwiej.
Nie, nie znajdzie nas nigdy.
No nie no, diabeł, no co ty wybierasz?
Nie, nie ma.
Co to za beznadziejny wybór?
Pomaganie nie jest fajne.
Dobra, w razie czego, dobrodzieju, mamy łatwą drogę ucieczki.
Ta, w ogóle, po co to komu?
Przez ten tutaj ten. Koronę drzew, że tak powiem.
Mówisz? I sił do labiryntu, tam nigdy
No.
A ja wam powiem tak, wezmę was z zaskoczenia.
nas nie znajdzie.
Spytam się was po prostu, gdzie jesteście.
Nie powiem wam.
O nie!
O, Mandzio!
Uuu.
Oni będą musieli odpowiedzieć na to, to jest plan
Kurde.
<laughs> O
idealny.
O nie.
nie!
O, zobacz, Bladii, to całkiem fajnie się da tutaj poskakać sobie.
Szybko, dobrodzieju, za mną!
Idę.
Szybko, tutaj, tu!
Dinozaur.
Dawajcie do mnie.
Piu.
Dinozaur.
Złaź niżej. Dobra, easy.
Przesuń się, dobra.
Dobra, no i gitara
<laughs>
Bladii, dawaj, robimy
siema.
Ale mamy
zawody, kto jest wyżej na mapie.
Nie.
kryjówkę.
Co? Kto jest wyżej na mapkę?
Kurde, chyba mi trochę ogon mi wystaje.
Czy ty wyzywasz mnie na pojedynek wchodzenia na wysokie rzeczy?
Dokładnie tak.
O nie!
<laughs>
O nie, nie możesz odrzucić tego wyzwania, Bladeuszu.
No nie mogę.
O nie, Boże, Plaga, uciekaj! Uciekaj, uciekaj,
Pojedynek wchodzenia na wysokie
Hej.
uciekaj, uciekaj, uciekaj!
rzeczy.
Co ty za mną gonisz? Miałeś ich gonić, zapomniałeś?
Cholera.
<laughs> Bladii, spadłeś, nie.
Cicho.
Pomyliły ci się
Spadłem, bo
Ja się dziwię, że
cele.
sprawdzałem coś.
tego diabłu nie złapałeś.
Ja nie jestem ten.
Lelele, no zbrakło mi sprinta. Jestem bardzo grubym piesem.
Nie jestem twoim wrogiem.
Już jesteś moim przyjacielem, więc
Ej, no coś tak kamerka mi
Nie,
you know.
dzisiaj laguje strasznie.
nie, nie. Zamykam i ten. Tutaj będę płakał w kuchni.
Przecież cię złapałem, proszę łapać dinozaura na drzewie. Co jest do cholery?
<laughs> Złapałem cię, proszę łapać dinozaura na drzewie. Do cholery.
Halo, spokój.
Ej, ale diabeł, dinozaury nie wchodzą na drzewa.
No
No jak nie wchodzą?
Ja
Ten
właśnie.
Ja.
T-Rex jeszcze nie wyginął.
<laughs> Właśnie, wydawało
pierniczę.
Coś widział dinozaura.
ci się.
Wydawało ci się, to nie jest dinozaur.
Dokładnie, słuchajcie, tak dobrze szukacie, że ja ogarniam kamerkę na odcinku sobie i się nie
No.
To jest
O!
boję absolutnie.
najwyższość tutaj mapy już.
Najwyższość?
Nie no,
Ta,
<laughs>
cholera.
najwyższość mapy to jest.
Zaraz ja muszę wyższość znaleźć, bo Mandzio...
O, nadal żyje, nic się nie stało. O nie, diabeł, co ty tutaj robisz? Idź sobie.
Przyszłem po ciebie. Przyszłem, bo o, zeskoczył skurczybyk.
Cześć.
Kurde, Plaga, szukałem najwyższego punktu na mapie i tak mnie
O nie, nie da się tutaj wejść.
No wiem, wiem.
złapałeś. Ja cię
Najgorzej.
Pomogłem ci, wiesz? Mogę ci pomóc.
kręcę. To mnie załatwiłeś troszeczkę.
Jak wam idzie, chłopaki?
A, doskonale.
No spoko jest generalnie luzik.
No,
O, siema, Plaga.
Siema.
świetna zabawa.
O nie, niedobrze.
No.
Spider Dino, Spider Dino.
Niedobrze jest. Nie złapię zaraz.
Tam gdzie wejdzie, zapomino.
Idź se, idź se.
No niestety chyba Dobrodziej wygrał ten pojedynek, coś mi się wydaje. Chyba Dobrodziej okazał się
O!
No nie!
zbyt dobrym chowaczem.
Jej!
Dobrodzieju, czy byłeś tam, gdzie się wtedy schowałeś, czy
Zbukowałem cię, siema.
Klepłem go w
poszedłeś?
Byłem w labiryncie.
dupakę, gdy było 0-0.
W labiryncie Downa.
Uuu.
Dokładnie.
O.
W labiryncie
Znowu szukam.
O, Blady, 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 Blady,
Downa.
Ja mnie
Blady, Blady, Blady.
<laughs> Cześć, Mandzio.
nienawidzi, no.
To jest
Chodź, pokażę ci sekret.
Mandzio.
nowy film Guillermo del Toro, Labirynt Downa.
Ale czekaj, bo trzeba wyjść z labiryntu, to nie jest takie proste tutaj wyjście, chodź.
<laughs> Labirynt Downa.
Mała dziewczynka tam tak.
<laughs> Tak, słyszałem o tym legendarnym.
O Jezu, okropni jesteśmy.
Tak można by powiedzieć.
Labiryncie. Co tam? Co tam, panie?
Proszę nie robić roleplaya villagersów z Minecrafta.
To jest the best of... Ej, tego jeszcze na YouTube nie było.
O.
No i co tam, Mandzio, w twoich super ekstra tajny, ekstra super, super, super secret tajny ten?
No szukam, gdzie to jest. Czekaj, zejdźmy tutaj i wtedy będę wiedział, gdzie pójść.
No dobra. Całe szczęście Mandzio zna tą pamięć na pamięć. Nie, zna tą mapę na pamięć.
<laughs> Na tą pamięć, na pamięć!
Na tą pamięć. Na mapę.
No, wiele lat doświadczenia w Minecraft spowodowało, że Mandzio zna wszystkie, całego Minecrafta nas...
Aha. Tak, to tutaj. Bladii, zamknij mnie.
No,
Bladii zamknij mnie.
Ty, zamknij się.
no dobra, zamknąłem i co?
Dzięki.
Ale wiesz, Mandzio, że tutaj są...
No i nara, bo on już ma kryjówkę, a ty nie masz.
Ale wiesz, że tu są... Mandzio!
Nigdy się nie domyśli.
Mandzio!
O, siema diabeł. Gdzie tam fikasz?
<laughs>
Okej, dobra. To nie była dobra kryjówka.
Oko.
Dobra, Bladii, to mam inny pomysł, który zawsze wypala.
Za mną idziesz? Dobrodzieju, gdzie ty jesteś?
Doskonały pomysł, Mandzio.
Nie, obserwuję cię, przyjacielu.
No nie, uciekaj!
A dobrze.
Ach, mam cię.
No nie, Plaga, naprawdę pewnie myślałem, że po Bladiego pójdę.
Aaaa!
Myślałem, że obu złapię, ale mi się nie udało, nie?
Nie no, Bladii, chodź, razem szukamy.
Jak mnie znaleźli? Ja cię kręcę, miałem taką dobrą kryjówkę pod wodą, myślałem, że nigdy mnie tam nikt nie znajdzie.
No w ogóle was nie było widać, no nie?
Ja cię...
<laughs>
Jak nas nie było widać, to jak nas niby znalazłeś?
O, tutaj jest subtelna...
A bo pić mi się chciało i wskoczyłem do wody, no nie?
Tu jest dobra kryjówka.
No.
O, i tutaj się chowamy.
Tak zupełnie przypadkiem.
I gitara siema, i tu nas nikt nie znajdzie, Mandziu.
Ale trochę Resident Sleeper jest ta kryjówka.
Tylko że wy szukacie. Hehe.
Resident Sleeper mega, ale wiesz.
<laughs> Ale za to jaki?
Coś za coś.
Ale jaki dobry!
No właśnie mega.
No.
A, tu są kryjówki, dobre. Na następną rundę mam niezłą kryjówkę.
Okej, gdzieś na szczycie góry. Dzisiaj razem spotkamy się.
Kiedyś spotkam się.
Kiedy w Minecrafcie spotkamy się.
Dobra, ich tutaj nie ma.
Mogą być za drzewem.
Ty, Bladii, tam jest wypieprzony w kosmos domek na szybie.
Ej, a zobacz tutaj, byłeś tu?
Wow.
Aha! Widzisz to, Bladii, to co ja widzę?
Poczekaj, czy widzę to, co ty widzisz?
Ja wam dam podpowiedź śmieszną, gdzie jestem. Chcecie zobaczyć?
O cholera.
O! Chyba widzę to, co widzę.
O cholera!
Szybko!
O cholera!
Ej, Dobrodziej wbił do labiryntu Downa, brać go!
Pyk, pyk, pyk,
<laughs>
O nie!
pyk, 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 pyk.
Nie! Dobrodziej w labiryncie,
O Jezu, przepraszam.
Okej.
nie!
A,
Złapali mnie w labiryncie Downa.
labirynt Downa!
O kurczę.
<laughs>
<laughs>
Teraz gdzie schował się pekiński pies?
Uuu.
Najwyższy punkt mapy!
No, gdzieś tutaj musi być.
Ja wam podpowiem tak.
<laughs> To byłoby takie śmieszne.
Bladii! Bladii!
O, pod schodami się schował! Dawaj go!
O kurwa! Szybko odgad, małpa.
Łapać go pod schodami!
Szybko poszło małpie.
Chłopca, który przeżył!
<laughs> To jest pies, który
Jestem psem.
Awada!
przeżył.
Awada Grenada.
<laughs>
Abracadabra!
Pekińskiego psa, który przeżył, tak?
Awada pedigree.
Awada! KitKatka!
O.
Kurde.
Złapałeś tego psa, który nie przeżył?
O.
Awada Pettigrip.
Właśnie.
Bo pies uciekł spod schodów.
A czy sprawdzaliście labirynt Downa? <laughs>
Labirynt Downa!
Gdzie jest ten
Wydaje mi się...
A propos Downa, to patrzę na paru właśnie.
tego?
No.
Gdzie wam Harry piesek uciekł?
No!
O,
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 o, fajnie, fajny się
uważaj. No, no.
osła zdrowa. Ej, dobrodziej, dobrodziej!
okej.
O nie, ja sobie nie życzę takich.
Dobrodziej, chodź!
Co jest?
Chodź na chwilę, pokażę ci coś.
No. Co tam fajnego znalazłeś?
Patrz tutaj. Patrz tutaj.
No nie, Bladii, nie rób tego, proszę!
No, patrz tutaj, no.
Tu mówisz?
Jezu, oczywiście, że Dobrodziej dał się na to nabrać.
O jasna dupa!
Czemu mnie to nie dziwi? Czemu mnie to nie dziwi absolutnie?
No chciałem zobaczyć.
It's a prank! <laughs>
Chciałem zobaczyć, jak tam wygląda, no.
O, tu jest! Ej, na wieży jest!
Tu jeszcze. Na
Na
A.
Na wieży jest.
wieży koleś...
wieży!
O, dobra, nieważne, co robi.
Tu, na wieży!
O, what the fuck?
No i nie wygrałeś z labiryntem Downa, nie tym razem.
Nice. Nie tym razem. Trzeba było się schować w labiryncie Downa.
Labirynt Downa wygrał ze mną.
No.
Co to było?
Chodź, Bladii, jest tylko jedna kryjówka, gdzie możemy pójść. Gdzie ty jesteś?
Jest super kryjówka!
A gdzie ty jesteś?
O, tutaj jesteś.
O, dobra, prowadź.
Chodźcie!
Chowamy się wszyscy w studni? Jej!
No właśnie, chodźcie.
<laughs>
Uuu, Mandzio, to jest najgenialniejsza
Tam
O nie, ja teraz szukam.
kryjówka ever.
O kurcze.
bardzo wysoko.
O.
Ej. Wow, Mandzio, ty jesteś po prostu człowiek.
O, i tutaj, tu, zostańmy.
Ej, jakie to jest piękne miejsce.
Znowu, no nie, wy tam jakieś parkury uprawiacie.
Jak miło. Jak
Plaga.
O! O
przyjemnie, co nie?
Ale to jest tylko
kurczaki pieczone, dzień dobry.
Plaga.
jedna wanna.
Jedna wanna to mało powiedziane, jest jedno łóżko.
Dobra, Piotrek, nie musisz się myć, daj spokój.
Dlatego będziemy spać na zmianę.
Dobra, Bladii idzie spać pierwszy. Plaga, wyjdźmy z łóżka.
Ej, to chyba jest Winando, my friendo, mi się wydaje.
Ej, może wejdźmy na większą górę.
Nie, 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 właśnie o to
Nie?
Pokaż strycha.
chodzi, żeby posiedzieć w jednym miejscu wszyscy razem.
Dobra, Plaga, może spędźmy trochę wspólne chwile.
No wy gałgany.
Znowu chcesz odchodzić. Zapomniałeś, co to znaczy przyjaźń już chyba. No, no, no.
Chodź, chodź, poczytam ci książkę.
Dobra, chodź, diabeł, odwracamy się.
Warto czasami spędzić trochę chwili razem z przyjaciółmi, co nie?
Dawno, dawno temu na łące skakały zające.
Przypomina mi się, jak kiedyś wujek ze mną spał, jak tak teraz.
Koniec.
Oj, nie
Dobra.
O!
przepychaj mnie.
Dewójka z nami jeszcze nie ma, więc spokojnie, nie musicie się
Wracaj!
Dewujek.
denerwować.
Dewujek was szuka, dzieciaczki.
No.
Jej, mam drabinę.
No.
No nie wychylaj się, teraz ja idę do
Wy schowaliście
Ja cię...
Bladiego.
się w labiryncie Downa?
Jestem na schodach, wiesz?
Labirynt Downa.
Znaczy na tym, na drabinie.
<laughs>
Labirynt Downa to nie jest nasza dzisiejsza kryjówka, o dziwo.
O nie, mimo że śmieszna i mimo że bardzo fajna i pasowałaby do naszej osobowości, to jednak to
O.
Kali HH ma 3 na 4 HH, zatem jest naprawdę bardzo zabawna.
nie to. No.
To jest
<laughs>
Kurde.
taka bardziej hehe.
No.
Ja coś czuję, że wy w jakiejś piwnicy się schowaliście.
Mandzio, jako że siedzimy teraz tutaj sobie spokojnie,
No, nie powiedziałbym.
Tak.
to może jakąś anegdotkę opowiesz.
O, coś o życiu.
Czemu ty nie opowiesz anegdotki, skoro zaproponowałeś? Pewnie jakoś masz przygotowaną.
Z psem, lol.
Bo ja byłem pierwszy.
Jakie tu są labirynty w ogóle?
<laughs> Pierwszy się zapytałem.
A ja używam karty UNO odwrócenia.
What the hell?
To diabeł opowie jakąś ciekawostkę na pewno.
Ja też używam.
<laughs> Nie masz już tej karty, bo była tylko jedna w talii.
No to Plaga.
Plaga, opowiedz jakąś ciekawostkę.
Ale ja mam drugą.
Dobrze.
No.
Powiem wam jeszcze raz. Dawno, dawno temu na
To jest opowieść, nie
Żył Plaga i kupił Mustanga.
łące.
ciekawostka, Boże.
O, to była ciekawostka.
Oj, nawet nie daliście mi powiedzieć, już wam nigdy nie powiem żadnej ciekawostki.
No i widzicie, zawsze się to tak kończy, jeżeli ktoś chce was tutaj wyedukować w czymś. Zawsze go pominiecie.
Ej, no musicie dać mi jakąś podpowiedź, bo ja tutaj całą mapę przeleciałem.
Ej, tu, popatrz, patrz,
Za górami,
O!
ej, ej.
za lasami.
Ej!
Hej, hej.
Tu, ej!
Chodź, halo, hej,
Co?
Ej,
Co?
małpa, halo, hej.
wyjdź na
Ej,
Ach,
dwór, ej!
ej,
tam
Halo, hej,
ej,
Ej,
wleźliście!
małpa, hej,
ej,
O, wy
ej!
halo, hej.
ej,
Ej,
parówy.
ej.
Ej!
Mandzio, wejdź na moją głowę, wyrzucę cię w powietrzu, zobaczymy, jak wysoko
O kurde.
Ej.
polecisz.
O, wyrzucił go w powietrze, rzeczywiście.
Ej, poczekaj. Ej!
Ej, nie pchaj!
O, Mandzio, siema.
O ty gałganie! Wynoś się z mojej dzielnicy, Plaga! No, gałganie jeden.
Ja tu jestem królem podwórka, wywalaj stąd!
Nie będziesz tu rządził na tym drzewie!
Dobra, słuchajcie, to gramy kto jest królem podwórka,
Aj!
No, wynoś się!
spychamy się.
No.
O.
Proszę się, Mandzio, nie! Wypchnę cię do góry, tylko nie spychaj mnie!
O, Mandziak skacze. Dobrze latasz.
Jak tu ciasno.
<laughs> Mówisz? Mówiłem ci, że zabawa na całego.
O, siema.
Kurde, ej, dobrodziej!
O.
To siema.
O.
Co tam?
O, ale nogę se skręciłem, ja pierdzielę.
Szybko! Do labiryntu Downa, tam jest diabeł, szybko!
<laughs> Jest! Jestem królem drzewa! O nie, kurde, nie zepchnąłem go.
No.
Jestem królem drzewa.
Jej! <laughs>
Powiedziała to małpa, także całkiem spoko.
Słuchajcie, szukam go w labiryncie Downa i nigdzie go nie widzę.
Wcale go nie ma tutaj. On kłamał.
No to w takim razie...
Tu dudu, tu dudu, pies rzeczny, tu dudu, tu dudu, niebezpieczny.
To...
Jest w rzece!
O.
Dobra, szybko!
Różny.
No.
Do jeziora!
Do rzeki.
Widzę go! Tam jest parówa!
Nie widzisz mnie!
Szybko na Mazury! Gdzieś tutaj musi być.
Szybko na Mazury! Szybko Bieszczady, to jedyna szansa!
<laughs>
<laughs>
Ale w tym, ale w strumyczku...
Wracaj tu, gałganie!
Ale w strumyczku go
Hej, hej, pieseł, pieseł.
O nie, nie mam staminy.
tutaj nie ma. Tak.
Nie ma.
O kurwa, się wystraszyłem legitnie!
O Jezu. Co to było?
<laughs>
Gdzie był?
Jezusie!
Dinozaur jak się wepchnął, drzwi rozwalił. <laughs> Kurde.
Jak się wystraszyłem, what the hell!
Gdzie on był? Przyznać się.
O.
<laughs>
Szybko do labiryntu
No nieźle.
Ej, dobra.
Downa! <laughs>
Bladeuszu, mam lepszy pomysł, chodź.
No dobra, prowadź. Labirynt Downa.
O.
Uuu. Dawno tutaj nie byliśmy.
Tutaj nas nikt nie znajdzie. O. Ej, nie działa.
Labirynt Downa. Ej, co to jest?
Ej, chłopacy.
Cholera.
Nie znajdzie, bo Mandzio, haha.
Ej, jest, zobacz.
O, tam jest zapadnia.
Tu się coś ten.
Tam się, o, zapładnia.
Patrzcie. Dawaj tu.
A!
No, czekaj, tu.
O.
Cyk. O,
To nie jest dobre.
Doskonale.
no dawaj.
No proszę nie pchać mnie.
No, dawaj.
Nie, to się nie tym otwiera, gałganie.
Nie tym?
Nie, nie, patrz, to się tutaj, patrz.
Oż ty, co tu robisz?
Poczekaj. O, teraz!
Tu, ty.
Aaaa!
O, dawaj.
Właśnie.
Właśnie.
Przecież to była idealna kryjówka.
O.
No właśnie tak idealna, że no nie
No, naciśnij, drzwi naciśnij, gałganie. O, i
No, tutaj.
do końca XD.
wchodzisz. No.
No nie.
Tylko nie odpalaj tego!
Dobra, luz, nie odpalę.
<laughs> No nie, bo...
Dobra.
No co szukasz?
Ej, a poczekaj, a może stąd wyjść?
Nie odpalaj tego!
Ten?
No nie, nie mogę.
Oj, ej, Mandziu, ej, zobacz, nie naciskaj tego!
Nie! O, ty jakie wy...
Diabeuu, czemu to zrobiłeś?
No co za parówa jedna, cuchnąca!
O Boże, ja wiem, gdzie wy jesteście, ale wy downy jesteście
Ej, diabeł, czemu to
Ale was zaraz
głupie.
zrobiłeś?
znajdę.
Ale wy jesteście 2 punkty IQ
Ej, jakie to było
Ale was zaraz
maxy.
śmieszne.
znajdę. Jak ja tam idę od
Ej, Plaga!
Hej.
razu.
Plaga, wejdź na chwilę tutaj do środka, zobacz, pokażę ci sztuczkę.
Dobra.
Plaga, nie wchodź tam!
No wejdź, no.
Suń dupę!
No ale nie przeze mnie, gałganie.
Wow!
<laughs>
Tam jest
Ale to była trudna
W dupę!
zapadnia.
runda!
Ej, ale diabeł, czemu zrzuciłeś dobrodzieja?
Wow!
No, to za...
No zobaczyłem małpę w klatce, od razu chciałem w nią kasztanem rzucić
Uuu,
Kurwa, chyba twojego
jakimś.
to było takie śmieszne.
starego w klatce widziałeś.
Chłopaki, kto teraz szuka?
O, masz.
Kto teraz szuka?
Ja cię kręcę, popsuta zabawa.
Wyglądasz trochę jak mój stary, lol.
Chodź, Plaga, chodź.
Ja szukam.
O, chodźcie chłopaki, mam super kryjówkę, że Bladii nas nie znajdzie, będzie
Hejka, co tam?
Uuu.
się denerwował i będzie miał popsuty odcinek.
Idealnie.
O, ale fajnie!
Co? Ja i
Brzmi jak świetna
Juhu!
denerwowanie się i popsuty
zabawa.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
odcinek? Ja i montaż to się teraz nazywa.
O. Ja i montaż.
O, wytnij sobie.
Ja i montaż to się nazywa.
<laughs>
O kurde.
O cholera.
Uuu, Mandziu.
O, jak tu jest widno, w ogóle w oczy razi.
No, no, no.
I chodźcie tutaj.
Kurde. Ale nie jesteśmy tak trochę na widoku?
Gdzie jest tutaj?
Nie, nie, tutaj chodźcie.
No.
No bo tak powiedziałbym, że trochę...
Co?
Ja wiem, gdzie oni są.
Gdzie
Nie, nie, jest ty,
Labirynt.
oni są?
jest ty.
Co?
Ja bym powiedział, że trochę na widoku jesteśmy, no ale no dobra.
Przecież...
Labirynt Downa. Od co?
Mi się wydaje, że jak...
O nie, Bladii się skapnął!
Bladii, znajdziemy się, spotkamy się w sercu labiryntu Downa.
Czyli jednak tam się schowali, gdzie myślałem od samego początku. W labiryncie Downa.
Ty to Bladii nas jednak dobrze znasz, co nie?
Ja
Ja myślałem,
No.
pierdzielę.
że uda się ukryć przed twoim czujnym okiem i mokrym noskiem.
Niestety. Przed mądrym
O!
<laughs>
piesełkiem nic się nie ukryje.
Powiem ci tak.
Nie tylko nosek ma mokry.
No.
Ojej.
Pieseł, 3 minuty do wycięcia.
Jeszcze czoło od myślenia.
Labirynt Downa.
Ojejku.
No i co w tym labiryncie Downa
Ale super tu jest, nie?
Ej,
jest?
Okej.
Cześć, Diabeuu.
ile nas tu? Trójka nas tutaj jest. Gdzie jest Diabeuu?
Trójka, tak. No.
Diabeuu został złapany przez potężnego piaseła z Mazur.
O nie, Diabeuu.
Potężny pieseł łapał diabła przez 3 dni.
A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Ja byłem w tej kryjówce co wy, tylko trochę dalej i później wyszedłem na górę, żeby znaleźć waszą kryjówkę.
Labirynt
O.
O nie.
Downa.
Ale was nie znajdę, chłopaki, spokojnie. Jestem totalnie potulnym psełem,
No, no.
Absolutnie nie mogę znaleźć wyjścia.
Dobra, dobra.
posłem, poszedłem.
Dobra, wiem, gdzie oni są. Za mną.
Nie, nie wiesz nic, Bladeuszu.
Wiem wszystko.
You know nothing.
Ale mam super gameplay teraz. Piękny
No.
No,
No.
gameplay teraz mamy,
wow.
Jak się bawicie?
chłopaki, co nie?
Dobra, wiem, gdzie są.
Widzowie, jak się bawicie?
Muszą być oczywiście w podziemiach
Ej, jak tam?
Jak tam?
Downa. <laughs>
W podziemiach Downa? O nie!
Tak.
Ja nie wiem, co to znaczy podziemia Downa.
O, czy to jest ta chwila, w której dodajemy do każdego słowa słowo down i się śmiejemy?
Dokładnie.
A, chyba masz
<laughs>
Za 10
downa.
Kamień
lat, Bladii, za
<laughs>
downa!
10 lat ktoś odkopie ci ten
Tu jest tutaj!
Nie mogę się doczekać na komentarze.
film i ci powie, że byłeś rasistą. Tak będzie.
Tak, dokładnie.
I skończy twoją karierę wtedy przez ten jeden film.
Dyskryminuję ludzi z downem?
Rasistą.
Co?
Rasistą wobec tego, labiryntów.
Chyba downhillem.
Tak.
A.
Plaga!
Jezus. O jak cię, Jezus.
Czemu? Jakim cudem ty znalazłeś plagę, Bladii?
Nie gonisz mnie wcale.
Ej, nie widzę nikogo.
Plaga, chodź tutaj, gałganie.
Plaga, ty już z nami nie siedzisz.
Nie, nie, nie. Chodź ci coś pokażę,
Jest.
O cholera.
patrz.
Dobra, pokaż mi.
No, pokaż mi, chodź coś pokażę, pokaż
O cholera. O cholera.
Widziałem to, fajne.
mi.
Widzisz to? Już nie wyjdą.
A, ale to z drugiej strony trzeba to zrobić.
Ja tutaj sam zostałem? Czy jesteś jeszcze tutaj?
Nie, ja jestem obok ciebie.
A, to bardzo dobrze.
Dobra, o cześć.
Okej, spierdzielamy.
<laughs> My!
O nie! O parówo!
Uuu.
Co za
<laughs>
Koniec żartów.
parówa! Kurde.
Zwycięstwo.
Nie, no co za gałgaństwo.
Ale no, muszę przyznać, że...
Musieli mu pomóc, bo inaczej Bladii by sobie nie dał rady.
No, no pewnie, że tak.
No nie no, znowu ja szukam. Come on.
Mandzio, pieseł. Gdzie jest Mandzio? Ej, Mandzio!
No szuka.
Mandzio, dobrodziej, chodź tu! Dobrodziej, za tobą!
Co jest?
Tutaj chodź.
Co jest?
Ej, goście!
Chodź, zobacz na to. Ej, Diabeuu, chodź tu.
Ej,
No nie, no wszyscy w jedno
Puść mi!
goście!
miejsce.
O nie!
Chodź, dobrodziej. Patrz na to.
Ale przecież ja wiedziałem, że to zrobisz, dlatego specjalnie siedziałem na krawędzi, dziadu.
Ale tu i tak się da.
Co ty robisz?
Co mu zrobił
1, 1.
Patrz na to. Ej, dobrodziej, gdzie ty poszedłeś?
człowiek?
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Ej!
Na dół tutaj, no. Co się
Tutaj.
Kacz mi na...
dzieje?
O kur...
O
Patrz na to, tu
To tu
kurde.
jesteśmy
zostaniemy po
Nie
bezpieczni.
prostu?
spodziewałem się, że to tak będzie.
No.
Nie skacz tam, Piotrek.
Ej, Plaga, tu nas nie znajdziesz. O.
<laughs>
Dobra, patrz, Diabeuu jest po drugiej stronie. Nie złapie nas. Nic się nie dostanie tutaj do...
Stoi tak na krawędzi, takie kroczki małe robi.
Dobra. Zabarykaduj tutaj te.
Barakuda! Tu, ty, ty.
Dobra, barakudujemy tu.
Barakuda.
<laughs>
Barakuda. O, hejka.
O!
O, no złapał mnie przez kraty, no.
Jak dotknąłeś?
<laughs>
Boże, co za gałgan.
No co za borowik. Bladii, wracaj tutaj.
Nie, zostaw mnie!
Wracaj tutaj.
Zostaw mnie, pomyśl o rodzinie!
Wracaj tutaj.
O przyjaciołach pomyśl!
Oki?
No.
Pomyśl o
A, kurde, złapał mnie.
Niech będzie.
dzieciach, wuja.
Nie pomyślał.
<laughs>
<laughs> Wuja.
Bladii, ale ciężko było cię złapać.
No bo dobrodziej dał się przez kraty złapać, tak byście się nigdy nie przedostali przez nie.
No kurde, no nie, no T-Rex takie małe rączki miał, mówię, nigdy nie dosięgnie, a się okazało, że miał, no.
A tu niespodzianka!
Ogonkiem cię pomierdał po
Nie wiem, czy on
No.
prostu, wiesz jak jest.
mnie tam dotknął.
Uuu.
<laughs>
<laughs>
Ogona wyciągnął na bank.
Kurde.
T-Rexem nigdy nie wiadomo.
Dokładnie. Dlatego wyginęły, lol.
To była groźba.
Siubidubidu.
Nie, nie, nie.
Czy ty, o, grozisz mi?
WW. Toryk! Widziałeś kiedyś pekińskiego psa albo o nim słyszałeś? To co ja mam powiedzieć do cholery? To nie jest takie hop siup, że sobie jesteś pekińskim piesem i sobie żyjesz. Przynajmniej wiemy, że wyginąłeś, a ja zostałem sam.
Ty jesteś pekińskim piesełem? Ja myślałem, że ty jesteś zmutowanym piesełem.
Jestem zmutowanym z Pekinu
To jest...
Pekińskim piesełem.
piesem. Tak, tak zwanym pekińskim piesem.
Dobra, ktoś miał się ukryć w labiryncie
Dobrze.
Nie zauważyłeś,
Downa.
Boże, Bladii skończył.
że kapusta pekińska też jest zmutowana, bo nie jest okrągła, zwykła kapusta jest.
Bladii obrót o 180 stopni.
<laughs> Co? Czy ktoś mi grozi? O, cześć Mandzio.
No siema.
Co?
Tak.
Dawaj na gołe klaty.
O, cześć. Co, nawet mnie nie zauważyłeś?
Kto powiedział cześć?
Boże, Plaga, ja ci dałem
A.
Cześć, spadłem ci na
specjalnie czas na
<laughs> Nie, nie
głowę.
ucieczkę, bo kazałem mu się odwrócić, a ty to zolałeś kompletnie.
zauważyłem.
No serio.
Co?
Dobra.
Jak? Co? Jeszcze raz? Nie słyszałem cię.
Nie zauważyłem, Mandzio, tego Plaga ciebie.
Powiedziałem, że ja ci dałem czas na ucieczkę, a ty to olałeś.
No.
A, to ja nie wiedziałem, no.
Plaga, nie zauważyłem cię. Dobra.
No dajesz, Bladii, no zestrasz się, a nie doskoczysz.
Gdzie... Co? Czy ty nie doceniasz mojej mocy? Nie, to inaczej będziemy powiedzieć. Nie doceniasz mojej mocy, Mandziu!
Moczu. A, on się spytał.
<laughs>
A, no teraz
Wow! Ale różnica!
Aha.
zabrzmiało lepiej, nie?
No.
No, powiem ci, że
Teraz zabrzmiało lepiej, co nie?
Kurde.
zawiało grozą.
Dobra.
Ło.
No dajesz, no nie zestraj się, Bladii.
No, to powiem, trochę ryzykowna ta moja kryjówka,
<laughs>
O, no i...
ale nie szczęścia.
<laughs>
Jakie frajerino!
Następnym razem będziesz mój, Mandzio. <laughs> Jeszcze nadejdzie taki dzień, kiedy będziesz mój.
Nie, ty pierwszy mówisz te słowa.
O, bliet.
Moja zemsta nadejdzie prędko.
Hejka. Biegnij.
Zostaw.
Biegnij.
Pływam, nie mogę, nie możesz pod wodę.
O, gdzie on może być? O nie, nie wiadomo tego.
Jestem podwodnym pekińskim
Zjem...
Ojejku.
piesełem, leave me alone.
Lepiej zjem melona.
Czy ja zostałem sam? Nie, jeszcze ktoś jest. Kto się ukrywa tam?
Jeszcze jest Mandzio.
O!
Mandzio de parkurowiec.
Diabeł.
Szybko!
Diabeł też? A nie widzę diabeła na mapie.
Mandzio ucieka w kierunku <laughs> labiryntu Downa. <laughs>
O nie!
Nie ma mnie tu! O kurwa.
Szybko łapać.
Kurczaczki!
Mogę ci kliknąć, ale to cię nie przechwytuje w ogóle.
<laughs> No, kurczaki.
Ała, nogi sobie złamałem. Pora do labiryntu Downa uciec.
Tu, turu, turu, tu, tu, turu, tu, tu.
Mandzio jest w labiryncie Downa, otoczyć go.
O nie!
Co?
No.
O Boże.
Nie no, Bladii znowu was skręca i widzę.
Nie wchodźcie do labiryntu pod żadnym pozorem.
Jak powiedziałeś otoczyć, to mi się zachciało Devolaja. Nie wiem dlaczego.
<laughs> Okej.
Co?
Dobra, Plaga, nie mam wyboru.
Tak, tak.
Gdzieś w labiryncie Downa ukrywa się Mandzio.
Ty idź lewą, ja pójdę prawą.
Musimy... Dobra, znajdziemy go. Mandzio, nie masz żadnych szans.
Ej!
Jesteś otoczony, tyle ci powiem.
Ja pójdę górą!
Nigdy nie wydostaniesz się z labiryntu Downa.
Wy kłamiecie, prawda?
Nigdy.
Nie ma go tam.
No jak to? Nie musi być tutaj. Przecież widziałem, jak tu wskakiwał. Co? Nie ma go tutaj.
O.
O, to jest pieseł?
No.
<laughs> Ale dobrze się skitrał.
Tak?
Zostało wam 45 sekund szukania.
Ten mały, mały, niepozorny pies sprawił mnie w litość.
O.
<laughs> Chciałem go oszczędzić. Bo dinozaur by się rzucał w oczy, a pieseł? Nikt go nie zauważył.
No właśnie, taki był mój plan, taki był mój plan.
Szczególnie pies pod ławką. Taki zbity pies trochę.
No.
A to ktoś
Uuu.
<clears throat> To bije psy!
jeszcze się chowa? Czemu jeszcze?
Ja się chowam.
O, to małpa wstrętna.
Wow!
<laughs> Ja mam taką Resident Sleeper tutaj, kurde, kryjóweczkę.
Siedzi pod drzewem pewnie, albo na ławeczce, kurwa.
Już <laughs> pasjansy już zacząłem grać sam ze sobą.
Pewnie <clears throat> w starej kopalni pewnie jest. Tam wiesz gdzie, Mandziu.
Też mi się wydaje, że jest starej kopalni.
A nic bardziej mylnego.
Idź. Szybko do starej kopalni!
To zacząłeś grać ze sobą sam w kółko i krzyżyk?
Nie, nie ma go, nie ma go.
To uczucie, gdyż w kółko i krzyżyk samemu.
No często gram sam ze sobą. No.
I nie możesz nigdy wygrać.
O.
No to prawda. 4! O, słyszę, jak ktoś tupta.
Wiesz co byłoby gorsze?
Czy zdąży?
Wiesz co byłoby gorsze?
Czy zdąży?
Jakby jednak wygrywał regularnie.
Nie tym razem!
No w sumie fakt.
O
A gdzie byłeś,
No.
nie.
panie?
Hehe, Mandzio, tu byłem! Blisko byłeś.
O, ukryłeś się.
Naprawdę?
O nie.
No,
Ajajajajaj. Ej,
A.
bardzo blisko byłeś.
Blisa widzę w tym tęczu. Chyba będzie
A, wydaje mi się,
Dobra, no to chyba jakaś
TTT.
że buzię widzę w tęczu, no.
słynna ostatnia runda, co?
O,
Ostatnia runda?
Ej, dobrodziej, dobrodziej, stój, zaczekaj!
Belelixu.
Szybko kończmy
Co się dzieje?
Dobrodziej, chodź.
rozgrywkę, zanim Belix dojdzie do gry.
Tędy.
On już tutaj się chował, Plaga się już tutaj chował i się
Tutaj, ej, Mandzio, chodź!
No dobra.
zesrał.
Tak, naprawdę?
Co?
Kurde, to nie.
Ała!
Ale nie robiłem kupy.
O.
Chodźcie, chodźcie, trzeba znaleźć coś prostego, ale dobrego.
Do studni? Nie.
Nie, w studni się umiera.
O!
Ej.
Coś tam. O, to jest
O!
Doskonały pomysł.
<laughs>
sprytne bardzo.
Tutaj nas nikt nie znajdzie.
<laughs>
<laughs>
Super.
Uuu.
To było podstępne. Ej.
Podobało się? Podobało się?
To było efektowne.
Fajna kryjówka.
Ej, tutaj w lewo, tędy.
A tu już byliśmy przecież.
Nie, tu gdzieś musi być
Byliśmy już tu, Bladii.
Nie, nigdy.
sekret.
No dobra, tu byliście.
Tu gdzieś musi być sekret.
No.
Wy jesteście w labiryncie Downa?
Musi być tu gdzieś sekret. O, dobra.
Hyc.
O, dobra, to zróbmy to standardowo. Mandzio, chodź tutaj, o. Dobra, luz. Tylko tym razem.
O, a tutaj mamy drogę ucieczki, jak pójdzie coś nie tak.
Tak, dokładnie. Pójdzie wszystko dobrze.
Idealnie.
Dobra, easy.
Dobra. Ja będę ubezpieczał te wejście na górę.
Jak coś, będziesz na zwiadach po prostu. Gdyby coś się działo, gdyby coś się stało, dobrodzieju, to krzycz.
Dobra, ja będę na czujce.
A my tymczasem wtedy uruchomimy plan 7.
Dobra. Jeśli ktoś się będzie tu wspinał, zahukam 3 razy jak niedźwiedź.
O!
Dobra.
Dobra.
Ustalone.
<laughs>
Hukający niedźwiedź. Hookers.
Wszystko na razie przebiega zgodnie z planem.
O Boże, nie! Diabeł, co to było?
Ej, idź tam hukać.
To był suchy żart.
No to było tragiczne.
Dobrodziej, idź, sprawdź jeszcze szybciej.
Dobra.
Jak mi się kamerka gdzieś psuje.
Idę, idę.
Jezu, jak ja nienawidzę Logitech Brio. Cały czas muszę
O!
Ej, idzie!
kolor.
Idzie!
Szybko, plan awaryjny!
Uciekamy! Idzie!
Uciekać!
Nie,
Pisona!
Szybko tędy!
Szybko!
Uff.
Dobrodziejstwo.
<laughs> No wiem, że mnie złapałeś, wiem. Co tam, Plaga?
Ej, cicho, nie złapałeś mnie.
Ej, diabeł, możesz się cofnąć?
O nie, złapał mnie.
A, okej.
<laughs> Tak biegłem za tobą.
Diabeł, mordo, ja tutaj kucałem i zmieniałem ustawienia kamerki.
Znaczy...
O nie.
Statystycznie rzecz mówiąc, to nie mogę się cofnąć.
No ja wiem, że nie możesz, bo zamknąłem, żebyś nie mógł.
A otworzysz mi, to wtedy będę mógł.
Nie, nie, nie.
Dobrze.
Mandzio, gdybyś zobaczył, gdzie się ukryłem, byłbyś ze mnie dumny.
Gdzie może być on?
Skąd ty wiedziałeś, że otworzę i wyjdę od razu?
Ja wiedziałem, że będziesz chciał się cofnąć, tak czy siak.
A,
Aaaa.
Jesteś przeczytowywalny jak książka, Mandzio.
znam te taktyki.
Ja cię kręcę, natomiast ja jestem ukrywajszy się tak sprytnie, że mnie nigdy nie znajdziesz. No.
Panowie! O, Plaga już sprawdził, co?
Co?
To był język polski jeszcze, bo nie wiem.
No.
Wydaje mi się, że mamy jakieś alkobonki, bo Bladii zaczyna bredzić.
Co?
I mówię wam, od
I go tam zaczyna
Bladii.
razu wam powiem, że nie ma mnie w labiryncie Downa, jeśli tak myśleliście.
No, to by się tego nie spodziewał.
O,
No, nie tym razem.
no nieźle.
Dziwne.
<laughs> A, więc macie już podpowiedź. <laughs>
Słowo nie wiem znaczy jestem.
No.
Co tam szyby wybija?
To ja, bo się denerwuję, że Bladiego nigdzie nie ma.
O.
<laughs> Macie taki zły, wandalizuje.
Mandziu, podpowiem ci coś.
Gdzie ten pies?
Podejdź do studni na chwilę.
Nie wiem dlaczego wyobraziłem sobie takiego Mandzia z grzywką do góry i związana kokardka na tej grzywce, ubranego w sukienkę i napierdzielającemu łomem w ściany.
O,
Nie jest Bladii!
Poczekaj, nie, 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 tam nie wskakuj, Mandziu, nie wskakuj, tam wyjdź,
o Jezus.
Mam bardzo wybujałą wyobraźnię, to jest przesada.
wyjdź, odejdź, odejdź, o, wejdź tu na chodniczek, dokładnie. I stój! Nie, nie patrz w stronę studni, patrz w stronę północną.
O, to jest
<laughs>
Patrzysz na południe, patrzysz na południe.
północna. Tam, gdzie rośnie mech!
O, tu jest północna. Cześć, Mandziu.
O kurde. A to cwania.
<laughs> A?
Ale miejscowa.
Dobra, elo, elo!
W chałupie się tu schował.
Elo, elo!
Elo, elo.
Ej, ka.
No, to chciałem. Yeah.